Nie jest trudno znaleźć dobrych prawników, trudno jest znaleźć dobrych prawników spadkowych.
Nie chcę tego oceniać, ale czasami jest tak, że prawnicy podchodzą w taki sposób twardy, bezpośredni.
Często słyszymy od klientów, że potrzebuję osoby, która po prostu mnie zrozumie. I to jest chyba bardzo ważne. Sytuacja, że ktoś musi spotkać się na sali rozpraw ze swoją siostrą, ze swoją mamą i walczyć o prawa do zachowku, gdzie rok wcześniej jeszcze siedzieli przy wigilijnym stole.
Jeżeli chcemy mieć pewność, najlepiej jest sporządzić testament notarialny.
Co możemy zrobić w sytuacji, kiedy osoba zmarła z naszej rodziny przepisała w formie testamentu cały majątek komuś obcemu?
Często kontaktują się z nami osoby, które na przykład dopiero tydzień wcześniej straciły swojego bliskiego małżonka, są roztrzęsione, zagubione, nie wiedzą, jak dalej poprowadzić tę kwestię spadku. Nigdy nie ma tak, że ktoś wychodzi na urlop i ten klient zostaje bez opieki.
Bywają momenty takiej rezygnacji, natomiast no nie można się poddawać, trzeba cały czas o tych klientów się starać i też zadbać o to, żeby nie przekroczyć pewnego momentu, w której liczba tych klientów będzie większa niż nasze możliwości przerobowe. Mamy nadzieję, że za kilka lat DziedziczyMY już będzie nad taką marką, że każdy, kto będzie miał sprawę spadkową, będzie kierował pierwsze kroki w naszą stronę.
Czy wiesz, że treści pisane nie działają, bo klienci preferują formę wideo? Nie masz na to czasu i nie wiesz, od czego zacząć? Zrobię dla Ciebie profesjonalny wywiad w formie wideo, bo wideo działa szybciej, mocniej i bardziej emocjonalnie. Zbudujesz markę osobistą, wzmocnisz relacje z klientami, zwiększysz zaangażowanie w social mediach, wyróżnisz się na tle konkurencji. Jeśli Cię zainteresowałem, mam dla Ciebie specjalną ofertę, której szczegóły znajdziesz w opisie filmu. Drodzy widzowie, wiele osób znających się na biznesie powie Wam, że nie ma czegoś takiego jak produkt czy usługa dla każdego. Prowadząc biznes, dobrze jest znać dokładnie swoją specjalizację, wiedzieć dokładnie, kim jest nasz klient. I dzisiaj porozmawiam sobie z firmą, która stosuje te zasady w praktyce. Chcecie wiedzieć, jak to robi, pomimo tego, że działa na wysoce konkurencyjnym rynku? Jeśli tak, to zapraszam Was do rozmowy z kancelarią spadkową DziedziczyMY. Cześć Wam, bardzo mi miło.
Cześć.
Cześć, Wojtku.
Nawiązując do wstępu, wydaje mi się, że obecnie na rynku prawniczym jest duża konkurencja, coraz większa, w związku z czym coraz więcej kancelarii zajmuje się wieloma dziedzinami prawa, żeby zdobyć jak najwięcej klientów. Wy zajmujecie się tylko spadkami. Zatem pytanie, czy z perspektywy czasu okazała się to dobra decyzja? I skąd w ogóle pomysł, żeby zająć się wąską jedną dziedziną prawa?
Mhm. No, my na tym rynku prawniczym już działamy od kilku lat, także mniej więcej obserwujemy to, co się dzieje, jak to wygląda i czego oczekują klienci. No a klienci oczekują w tym momencie głównie specjalizacji. Tego, żeby ich sprawą zajął się ekspert, ktoś, kto zna się dokładnie na tym kawałku prawa.
My postawiliśmy na to, żeby dostarczyć właśnie klientom takich ekspertów, dostarczyć tych profesjonalnych prawników. No i to się sprawdza. To się sprawdza, klienci są z tego zadowoleni. To działa troszkę podobnie jak w przypadku lekarzy. Jeżeli boli cię kolano, no to idziesz do ortopedy, nie szukasz jakiegoś innego specjalisty. No i tak samo jest z prawnikiem. Jeżeli ktoś ma sprawę spadkową, chciałby, żeby to był ekspert od prawa spadkowego. No i to działa, to funkcjonuje, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Mhm. Super. A powiedzcie mi, jakich klientów głównie obsługujecie i z jakimi problemami do Was przychodzą?
Nie da się jednocześnie określić takiego typowego klienta. Jest to w zasadzie cały przekrój społeczeństwa. Bardzo często są to osoby starsze, które czują się zagubione po stracie swojego małżonka i potrzebują pomocy w stwierdzeniu nabycia spadku. Często właśnie dzwonią do nas takie osoby, mówią: zmarł mój mąż miesiąc temu, nie wiem, co zrobić, proszę mi powiedzieć. I wtedy właśnie nasi prawnicy umawiają się na taką poradę i też dokładnie krok po kroku tłumaczą. Są też to osoby młode, które kłócą się na przykład ze swoim rodzeństwem o spadek po rodzicach. Tutaj ten spadek później trzeba będzie w sądzie podzielić.
Mhm.
Ale również są to osoby, które czują się niesprawiedliwie potraktowane, bo na przykład zostały pominięte w testamencie i chciałyby się ubiegać o zachowek. A propos testamentu, są też osoby, które uważają, że testament testament po prostu jest nieważny, że osoba, która go przygotowywała, była nieświadoma tego, co robi, była chora, albo że po prostu ktoś inny ten testament napisał, zwłaszcza gdy nie był on sporządzony u notariusza, tylko własnoręcznie. No i właśnie tak naprawdę te sprawy dotyczą wszystkiego, co dotyczy dziedziczenia.
Mhm. Okej, a powiedzcie mi, z waszych bieżących doświadczeń i z waszej praktyki, jakie konflikty powstają między ludźmi najczęściej właśnie po tym, jak ktoś umrze i trzeba rozwiązać te sprawy spadkowe?
Te konflikty są często bardzo prozaiczne. Dotyczą na przykład kwestii tego, kto ma odziedziczyć samochód po rodzicach, albo kto zamieszka w mieszkaniu po rodzicach. Dotyczą również tego, jaka jest wartość masy spadkowej. Dla jednego mieszkanie w Katowicach może być warte 300 tysięcy złotych, dla drugiego pół miliona. Takie sprawy później już rozstrzyga biegły sądowy.
Mhm. Okej, a powiedzcie mi proszę, taka sytuacja z życia codziennego, sam się nawet z taką spotkałem.
że w spadku jakaś grupa ludzi miała odziedziczyć dom, który był warty całkiem sporą sumę pieniędzy, kilkaset tysięcy złotych, ale ci spadkobiercy nie mogli się ze sobą porozumieć. I co w takiej sytuacji się dzieje? Czy sąd to jakoś rozstrzyga, czy jak oni się nie porozumieją między sobą, to jakby ten spadek zostaje w zawieszeniu? Jak to w praktyce wygląda?
W praktyce są dwa rozwiązania, tak? Czyli po stwierdzeniu nabycia spadku, gdzie sąd ustala to grono spadkobierców, ci spadkobiercy mogą się tym podzielić. Sami pokojowo dogadać się między sobą i po prostu podzielić ten spadek, ten dom. Natomiast jeżeli oni nie są w stanie się dogadać, no wtedy najczęściej trafiają do nas, tak? My kierujemy do sądu wniosek o dział spadku, no i ten spadek jest dzielony przez sąd tak, jak sąd o tym zadecyduje, tak? Tutaj oceniana jest wartość tego spadku na podstawie opinii biegłych, no i z tą decyzją ci spadkobiercy jakby już muszą się liczyć, tak? No nie mają już wyjścia, ta decyzja jest ostateczna.
Ja jako laik, ktoś, kto się na tym nie zna, to po tym jak usłyszę słowo spadek, to pierwsze moje skojarzenie idzie w kierunku słowa testament. I pytanie, jak to wygląda w praktyce? Czy testament rzeczywiście jest ważnym i wiążącym dokumentem, tak jak ja uważam, czy da się go w łatwy sposób podważyć? Bo już wspomnieliście wcześniej, że ludzie próbują podważać testamenty, mówiąc, że ktoś był niepoczytalny, że był chory, że nie wiedział, co robi, albo że został sfałszowany. I na ile możemy polegać na tym testamencie?
Znaczy, to zależy od rodzaju testamentu, dlatego że mamy kilka rodzajów. I może to być testament odręczny, który jest spisany gdzieś tam przed śmiercią w tym ostatnim momencie. I taki testament jest bardzo łatwy do podważenia, dlatego że nie znamy stanu psychicznego i okoliczności, w jakich on był sporządzany. On mógł być sporządzony gdzieś pod naciskiem jakichś osób trzecich, no i wtedy to spowoduje, że sąd będzie miał wątpliwości co do tego, czy on jest ważny. Dlatego zdecydowanie, jeżeli chcemy mieć pewność, najlepiej jest sporządzić testament notarialny. Taki testament jest sporządzany w obecności notariusza, no i on na 100% nie zostanie, no może nie na 100%, ale 99% nie zostanie podważony, dlatego że notariusz sprawdza wszystkie dane osobowe tej osoby, która chce ten testament napisać, oraz dokładnie weryfikuje jej stan psychofizyczny, tak? Także on jest pewny, że ta osoba nie składa tego oświadczenia pod naciskiem.
A co możemy zrobić w sytuacji, kiedy osoba zmarła z naszej rodziny przepisała w formie testamentu cały majątek komuś obcemu? Czy możemy tutaj ubiegać się o jakieś roszczenia, o to, żeby część spadku jednak została przekazana nam, czy to już jest koniec i nic nie możemy z tym zrobić?
Nie, no jeżeli należymy do tego grona spadkobierców ustawowych i normalnie dostalibyśmy jakąś część spadku, to mamy możliwość Ubiegania się o tak zwany zachowek. Zachowek to jest takie roszczenie, które wynosi 1/2 tego udziału spadkowego, który otrzymalibyśmy normalnie. No i możemy tych spadkobierców pozwać o zapłatę, tych ujętych już w testamencie, tak? No, zachowek to jest dość kontrowersyjna instytucja i wiele osób się z tym nie zgadza. My swego czasu z Klaudią zrobiliśmy taką ankietę na naszych mediach społecznościowych, gdzie zapytaliśmy, czy ludzie uważają, że zachowek powinien zostać zlikwidowany. I tam zdecydowana większość osób powiedziała, że tak, że absolutnie to jest instytucja, która jest niewarta niczego i oni chcą sami rozporządzać swoim majątkiem po śmierci, a nie żeby ktoś decydował o tym, gdzie pójdą ich pieniądze. Także no, na razie zachowek obowiązuje, tak zdecydował ustawodawca, natomiast no, jest to rzecz lekko kontrowersyjna.
Mhm. No tak, no to jest rzecz, o której można dyskutować, bo pewnie są też takie sytuacje, gdzie rodzina nie interesowała się tą osobą, która zmarła, a interesował się nią ktoś zupełnie obcy, kto poświęcił jej czas, energię i ten ktoś w konsekwencji na przykład dostał spadek, no ale tu chyba nie ma po prostu jednoznacznej odpowiedzi, czy jest to dobre, czy nie. Tak jak powiedzieliście, większość ludzi jednak uważa, że nie.
Często słyszymy takie historie właśnie, że ktoś się z nami kontaktuje, że nagle pojawiła się siostra, z którą spadkobierca nie widział się przez 10 lat, nie wiadomo, co się z nią stało i teraz rości sobie prawa do zachowku. Dużo takich historii słyszymy.
Mhm. A ciekawi mnie też, bo spadki no, kojarzą się ze śmiercią, siłą rzeczy. I ciekawi mnie ta część bardziej emocjonalna waszej działalności, bo prawo prawem, ale jak zachowują się wasi klienci, jak wy odczuwacie ich emocje? No bo często jest tak, że przychodzą do was zaraz po śmierci kogoś bliskiego, są może czasami w trudnych emocjach, przeżywają to, a muszą też rozstrzygnąć jakąś sprawę prawną, która wymaga skupienia, koncentracji i konkretnych działań. Więc jak wy do tego podchodzicie, jak wy to odczuwacie?
Tak, emocje tutaj zdecydowanie są bardzo widoczne i też są nieodłącznym elementem spraw spadkowych, bo tak jak się domyślamy, one dotyczą ludzkich tragedii, głównie tak naprawdę śmierci bliskich osób. Często kontaktują się z nami osoby, które na przykład dopiero tydzień wcześniej straciły swojego bliskiego małżonka, są roztrzęsione, zagubione, nie wiedzą, jak dalej poprowadzić te kwestie spadku i też właśnie proszą o pomoc. Często to jest właśnie uczucie smutku, ale też niesprawiedliwości, takiego zagubienia.
Albo na przykład sytuacja, że ktoś musi spotkać się na sali rozpraw ze swoją siostrą, ze swoją mamą i walczyć o prawa do zachowku, gdzie rok wcześniej jeszcze siedzieli przy wigilijnym stole. Dlatego my oprócz tego, że nasi klienci dostają taką pomoc i opiekę prawną, staramy się też dać im takie poczucie, że nie są w tym sami, że są zaopiekowani i że tutaj mają też do czynienia z drugim człowiekiem, tak?
Mhm. To w związku z tym, co powiedziałaś, mam pytanie, jakie cechy powinien posiadać dobry prawnik, który specjalizuje się właśnie w prawie spadkowym?
Przede wszystkim powinien się na tym prawie spadkowym znać, powinien posiadać szeroką wiedzę na temat prawa spadkowego. Nie mam tutaj na myśli takiej typowej wiedzy książkowej, teoretycznej, ale też również praktycznej, zdobytej na sali sądowej. Nasi adwokaci, z którymi współpracujemy, to są właśnie osoby młode, dynamiczne, ale również doświadczone. Są to osoby, które są po kilkunastu godzinach spotkań z naszymi klientami, ale też kilkunastu godzinach, kilkuset nawet można powiedzieć, godzinach spędzonych na salach rozpraw. Oprócz tego też bardzo ważne są kompetencje miękkie, czyli empatia. I to ma związek z emocjami, o których wcześniej wspominaliśmy. To musi być osoba, która wysłucha i przede wszystkim zrozumie tego klienta, bo jeśli ktoś przychodzi do nas po stracie bliskiej osoby, to on tego też w jakimś stopniu oczekuje. Często słyszymy od klientów, że potrzebuje osoby, która po prostu mnie zrozumie. I to jest chyba bardzo ważne też w tym.
A powiedzcie proszę, bo prowadzicie już jakiś czas kancelarię, DziedziczyMY. W linku znajdziecie opis, będziecie mogli zobaczyć, czym dokładnie się zajmujecie. I interesuje mnie, zawsze zadaję to pytanie i za każdym razem jest trochę inna odpowiedź. Zawsze można z tego wyciągnąć jakąś wartość dla siebie. Bo jaką radę wy dalibyście sami sobie na początku, kiedy zakładaliście tę kancelarię, mając tę wiedzę i doświadczenia, które macie obecnie?
Mhm. No, myślę, że przede wszystkim się nie poddawać. Dlatego, że na początku jest trudno, trudno jest o tych klientów, trudno dobrać tych klientów w taki sposób, żebyśmy byli usatysfakcjonowani. Bywają momenty takiej rezygnacji, natomiast no nie można się poddawać, trzeba cały czas o tych klientów się starać i też zadbać o to, żeby nie przekroczyć pewnego momentu, w której liczba tych klientów będzie większa niż nasze możliwości przerobowe. Dlatego, że w takiej sytuacji może ucierpieć bardzo mocno obsługa klienta. A jakby w naszej branży obsługa klienta jest kluczowa. To jest najważniejsza rzecz, którą musimy zadbać, dlatego że jeżeli ten klient wróci do nas zadowolony, tak? Jego sprawa zostanie poprowadzona w taki sposób, że on będzie zadowolony, on powie o nas swojej rodzinie, swoim przyjaciołom i dzięki temu z tego jednego klienta robi nam się trzech tak naprawdę, więc to jest chyba taka jedna z najważniejszych rzeczy, czyli od początku do końca dbać o tą obsługę klienta. No my w tym momencie mamy w swoim zespole kilkunastu prawników, adwokatów i radców prawnych. No i jakby nie musimy się martwić o te moce przerobowe, ale na początku naszej historii, kiedy tych adwokatów było dwóch czy trzech, to naprawdę, naprawdę to było bardzo istotne, żeby zadbać o tą obsługę klienta na najwyższym poziomie.
Mhm. A czy obecnie na rynku trudno jest znaleźć dobrych prawników, z którymi warto współpracować?
Nie jest trudno znaleźć dobrych prawników, trudno jest znaleźć dobrych prawników spadkowych, tak? Dlatego, że wielu prawników specjalizuje się we wszystkich dziedzinach, tak? Może nie wszystkich, ale pójdziesz do prawnika, który zrobi ci rozwód, zrobi ci podział majątku i do tego kredyt frankowy, no a jak trzeba, no to wtedy zrobi też jakąś sprawę spadkową. Więc naprawdę takiego specjalisty, który będzie działał tylko i wyłącznie w zakresie prawa spadkowego, no jest trudno go znaleźć, trudno ich na rynku wyłuskać. Także no, cały czas szukamy i gdyby byli tacy, to zapraszamy do współpracy.
Ale właśnie też klienci tego oczekują, bo często jak się z nami kontaktują, to pytają, wy jesteście kancelarią, która typowo zajmuje się prawem spadkowym, tak? Albo jak już przychodzą na konsultacje i rozmawiają z naszymi prawnikami, to mówią, właśnie takiej kancelarii szukałem, która typowo zajmuje się prawem spadkowym.
Mhm. No tak, i tak jak sami powiedzieliście, no ci prawnicy muszą mieć jeszcze te cechy empatyczne i no takie miękkie podejście do człowieka, bo no, nie chcę tego oceniać, ale czasami jest tak, że prawnicy podchodzą w taki sposób twardy, bezpośredni. Taki jest system prawny, no czasami <laughs> trzeba mocno o coś powalczyć. No a tutaj potrzebna jest jeszcze to zrozumienie po prostu drugiego człowieka, no bo jest to sytuacja niecodzienna i trudna dla waszych klientów, tak podejrzewam. I chyba już wiemy, kogo w takim razie szukacie do współpracy, chyba że jeszcze kogoś spoza zespołu prawnego, z kim chcielibyście współpracować.
No, na pewno potrzebujemy ludzi do obsługi klienta, tak? Dlatego, że dla nas to jest, staramy się osobno prowadzić obsługę klienta, a osobno ten dział prawny, tak? Czyli samo przyjmowanie zleceń, informowanie o tym, co dzieje się w danej sprawie, spoczywa na dziale obsługi klienta. To oni cały czas mają dostęp do systemu, mogą informować klientów, wysyłać im dokumenty, żeby klienci wiedzieli na bieżąco, co dzieje się w ich sprawach. Więc tych ludzi nam na pewno brakuje i oprócz dobrych adwokatów spadkowych to pewnie szukamy komunikatywnych, otwartych osób, które poradziłyby sobie właśnie w kontakcie z klientami.
Oprócz komunikatywnych też empatycznych, bo pamiętajmy, Osoby, które mają kontakt z klientem, są na pierwszej linii frontu. Jeśli klient poczuje, że nie jest wysłuchany, że ta osoba jest po prostu niemiła dla niej, tak najprościej mówiąc, zadzwoni do innej kancelarii, bo jednak na rynku też istnieją inne kancelarie, więc to na pewno musi być osoba miła i komunikatywna, empatyczna.
No to chyba można powiedzieć, że jest to jedna z cech, która Was wyróżnia jako kancelarię typowo spadkową, no bo jak jakiś prawnik prowadzi różne sprawy, robi to sam, albo nawet w jakimś kilkuosobowym zespole, no to czasami jest tak, że no nie odbierze, no bo jest w sądzie, jest na rozprawie, zajmuje się akurat inną sprawą, jest w głowie w jakimś prawie bankowym, a tutaj nagle zadzwoni ktoś ze śmiercią i trudno jest się tak przełączyć, a wy macie to jakby, widzę, poukładane w taki sposób, że są osoby, które właśnie się kontaktują z waszymi klientami, no i są adwokaci, którzy też jakby wiedzą dokładnie, na czym te sprawy polegają, mają w tym doświadczenie, wiedzą, jakie należy mieć podejście do tego klienta i reasumując, ten klient rzeczywiście będzie zadowolony.
Tak, staramy się, żeby zawsze ten telefon był odebrany, żeby mail był odpisany. Są za to odpowiedzialne, jest za to odpowiedzialne kilka osób, więc nigdy nie ma tak, że ktoś wychodzi na urlop i ten klient zostaje bez opieki.
To powiedzcie na koniec, jakie są wasze plany na kilka najbliższych lat, bo szybko się rozwijacie, macie już 11 prawników, kilkunastu prawników na pokładzie, więc co dalej, jak to widzicie na najbliższe lata?
No, przede wszystkim chcemy umocnić naszą pozycję tutaj na Śląsku. To jest dla nas najważniejsze i to jest taki cel, który najbliższy tak naprawdę. Natomiast w dalszej perspektywie myślimy o tym, żeby wyjść z naszymi usługami poza województwo śląskie i spróbować oferować nasze usługi w całej Polsce. Tak? No, mamy nadzieję, że za kilka lat DziedziczyMY już będzie nad taką marką, że każdy, kto będzie miał sprawę spadkową, będzie kierował pierwsze kroki w naszą stronę. No zobaczymy, jak to się uda. Przede wszystkim tutaj od Katowic, od aglomeracji śląskiej zaczynamy. No a za parę lat zobaczymy, jak to pójdzie dalej.
I tego Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. I moimi i Waszymi dzisiejszymi gośćmi byli Klaudia Jagoda i Janek Jagusiak
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
z kancelarii DziedziczyMY. Link do kancelarii znajdziecie w opisie filmu, więc jeśli ktoś z Was ma potrzebę, żeby skontaktować się z dobrym i empatycznym prawnikiem zajmującym się sprawami spadkowymi, to zapraszamy, wszystkie linki w opisie. Dziękuję Wam jeszcze raz za rozmowę, a jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie kanał i oczekujcie kolejnych ciekawych materiałów. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.